Dzisiejszy spacer, tak jak mówiłam, jest naszym pierwszym. Następny planujemy zrobić we wrześniu, a po drodze będziemy organizować warsztaty, będziemy organizować wyjazd szlakiem włókienniczym, czyli wybieramy, chcemy się wybrać z chętnymi osobami do Żyrardowa i do Łodzi. Chcę, na koniec zorganizujemy wystawę z materiałów, które uda nam się zebrać i pamiątek, które Państwo nam udostępnicie lub wypożyczycie. A w ogóle generalnie naszym zamiarem, moim Uli, czyli Fundacji Dom i Stowarzyszenia Widok, jest stworzenie najpierw takiego może e, online'owego Muzeum Włókiennictwa, a docelowo takiego Muzeum Włókiennictwa z prawdziwego zdarzenia w Białymstoku.
Dobrze można było zarobić akordowo, bo to tysiące, ile tysięcy się wybije, liczniki były i ile ty, razy to czulenko przeleci, ile tysięcy, to od tysiąca się zarabiało. To się chciało jak najwięcej. To ja czasami rąk nie myła, bo się chciało więcej tysięcy wystukać, żeby tak to dobrze szło bardzo, to tak się zarabiało. Dobrze, dobrze się pracowało. Tylko ja już potem w sześćdziesiątym szóstym roku urodziłam córkę w lipcu i no nie było jak tutaj możliwości, mąż leśnikiem. Jechaliśmy tam do Puszczy, Czerlonka koło Białowieży, potem teraz w Hajnówce, w Hajnówce mieszkamy.
Mhm.
Te krosna się zmieniały, <clears throat> jak zaczynały, zaczynała powstawać tkalnia, to były najpierw saurery, później były lansjery, potem zmieniali na P M-ki i na włoskie, także były coraz...
A które były najlepsze?
Oj, te pierwsze były, wiadomo, no, ciężka obsługa, a później już były lżejsze i nowsze, przede wszystkim nowsze.
Pomimo, że to były takie biedne, biedny kraj, biedne czasy w tamtych latach, to nie to, że teraz wszystko na przyciski. I wtedy było dużo na przyciskach komputerów.
A czemu to jest takie duże? Ile to było tych turbin?
O, tu stoi Wirbos, prawie do sam, taki stożek. Dwa, sto, dwa sztuk stoi.
Tutaj dwa są?
I, wod, i wodę, i on żwirem był wypełniany różną chemikalią i ulepszało tą wodę.
Tak?
No przecież to nie sztuka, jak ktoś pomyśli, a ulepszyć wodę to można przez sito albo przez jakieś tam byle co. Niestety wapno, tam to było pomieszczenie na wapno, ile wapna szło na dobę, żeby zmiękczyć wodę.